Które tego roku przeżywać, który tego roku przeżywać będziemy tu na rumskiej ziemi. Pragnę, przyłączając się do tych słów wypowiedzianych przez pana profesora, przewodniczącego prezesa Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego i pozdrowić wszystkich gospodarzy tegorocznego zjazdu obok pana prezesa. Pozdrawiam bardzo serdecznie pana burmistrza i przewodniczącego Rady Miejskiej Rumi oraz wszystkich zacnych gości, którzy przyjęli zaproszenie na to dzisiejsze spotkanie z panem ministrem, panem marszałkiem na czele. W szczególny jednak sposób pozdrawiam kapłanów, którzy zarówno mają kaszubskie korzenie, jak i głęboką miłość do kaszubszczyzny i dzisiaj towarzyszą nam we wspólnej modlitwie. Wszystkich tu obecnych zapraszam do wspólnej modlitwy, która rozpoczyna, jak wspomniał pan profesor, dziewiętnasty Światowy Zjazd Kaszubów. To święto Kaszubów, to święto